Cześć, z tej strony Dawid Łazarczyk, Mr OffGrid, Darmowa Energia. Jak widzicie, dzisiaj jestem u siebie w warsztacie i chciałem Wam pokazać nowy magazyn energii. Bardziej to jest, powiedzmy, bufor. Pojemność jest mała. Zapraszam na materiał. Jest to bateria, o której Wam już wcześniej wspomniałem. Zadałem zasadniczo Wam pytanie. Był taki mały quiz z niczym do wygrania. Od czego ten akumulator jest? Udało Wam się udzielić odpowiedzi prawidłowej. To jest hybryda z Hyundai'a. Akumulator, co ciekawe, litowo nie jonowy, tylko litowo-polimerowy. Taka ciekawostka. Są to baterie, generacja baterii, które macie generalnie wkoło siebie wszędzie, czyli w telefonach komórkowych, różnego rodzaju urządzeniach, powerbankach. Tam siedzą polimery, rzadko kiedy tam się instaluje litowo-jonowe ogniwa. I ten magazyn ma pojemność 3 kWh dokładnie. Nazywam to magazynem, bo zasadniczo jest to magazyn, aczkolwiek przy tak małej pojemności bardziej to bufor, a że konfigurację 12S, bo tutaj no nie ma tego, jak widzicie, rozbudować czym i musiałbym mieć dwie i to jakoś pruć, więc stwierdziłem, że zrobię taką ciekawą konstrukcję z BMS-em JKong 80 A prąd ciągły, ładowanie, rozładowania. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Dlaczego 12S? Dlatego 12S, że tak jak wspomniałem, nic z tym nie da się zrobić. Aczkolwiek przy pełnym off-gridzie, mówimy tutaj o domkach letniskowych, gdzie nie macie dostępu do sieci, to możecie sobie spokojnie, spokojnie taki magazyn zastosować, bo wykorzystacie w pełni jego potencjał. Tu nie będzie z tym problemu. Od dechy do dechy on pracuje w górnym napięciu maksymalnym 50,4 V, a dolne tu mam 38,4 V. To jest zakres 100%. Wiadomo, że nie pracujemy od dechy do dechy, tylko zachowujemy sobie to DOD czyli cykl pracy, szerokość tego cyklu w zakresie 80 do 90%, więc ja bym to ładował gdzieś do 49, do 50 V możecie pod korek ładować generalnie, prawie pod korek, załóżmy, bo 50,4 to jest pod korek. Możecie sobie go do 50 V ładować, aczkolwiek nie rozładowywałbym go poniżej 39, 39,5, o tak bym założył, bo jak wiecie, największe rozjazdy na bateriach zawsze są na dole, nie na górze. One się rozjeżdżają w momencie, kiedy je wyciągacie do zera, czyli tak ja zakładam hipotetycznie, że one pracują. Tych magazynów bardzo dużo już porobiłem, zresztą połowa z Was, jak nie spora ilość pracuje na moich magazynach, wiecie jak to działa. No nikt się jeszcze nie skarżył generalnie, więc myślę, że będzie dobrze. I wiecie co? Wybaczcie burdel, no ale to jest miejsce pracy twórczej. Zrobimy sobie pomiar tego magazynu. Przyrządami włączmy sobie BMS-ik. Tu mamy złącze dodatnie, śrubowe, ujemne na przewodzie z BMS-a. Zrobimy sobie pomiary tymi przyrządami. W poprzednim materiale mieliście przyjemność poznać te dwa przyrządy pomiarowe. KAIWEETS, model KC602 Cęgi i KM602 multimetr uniwersalny. A dzisiaj sobie porównamy dodatkowo do takiego Mustula. Zobaczymy, jakie są różnice w pomiarach. Łączymy trzy przyrządy, kalibruje się, w porządku. Ten przyrządzik również. Elegancko. Bateryjkę mamy uruchomioną, jak widzicie. Pierwszy pomiar zrobimy sobie przyrządem KM602, który wskazuje nam napięcie 43 V i 25 setnych. Drugi pomiar zrobimy tymi cęgami KC602. De facto bardzo ładnie wyświetlacz tu pracuje. Tutaj przy pełnym słońcu da się to odczytać bez problemu, ale tu jest generalnie rewelacja. Tak poza konkursem wam powiem.
Coś tu mamy, jakieś tu mamy napięcie, chwileczkę. Jeszcze moment. 43, 19. Delikatną różnicę w pomiarze. I teraz weźmiemy sobie tego Mustula dla porównania. Tu mamy już ostrzeżenie o niebezpiecznym napięciu, o niebezpiecznej wartości, czyli powyżej 24 V prądu stałego. I tu nam wskazuje 43. Czyli pomiary z tych dwóch są bardzo zbliżone. Tutaj nam odbiega o dwie setki, dwie dziesiątki, przepraszam. Zaraz wrzucę Wam, jak ta bateryjka stoi. Jak ta bateryjka stoi w BMS-ie. Chwila. Więc tak jak mieliście przyjemność przez chwilę zauważyć, rozjazdy są maleńkie. Bateria generalnie jest to bateryjka nowa. Nie ukrywam, że z przyjemnością znajdzie nowego właściciela, więc jeżeli ktoś potrzebuje coś taniego za rozsądne pieniążki, to skontaktujcie się ze mną, coś podziałamy w tym temacie. Tylko zaznaczam do pełnego off-gridu, bez udziału sieci. Znaczy możecie to stosować z falownikami podłączonymi do zasilania sieciowego, z czym, że nie wykorzystacie pełnej możliwości tej baterii, wykorzystacie około 60%, więc będzie to pracowało faktycznie jako tylko taki bufor podtrzymania w momencie, kiedy będzie brak energii z sieci. No ma to sens, no i na pewno stabilizuje pracę falownika, bo tak jak Wam mówiłem, nie należę do zwolenników podłączania falowników off-gridowych z samymi panelami. Bez magazynu dla mnie to nie ma większego sensu, bo sporo energii tracicie w off-gridzie i tak się traci sporą ilość energii, której nie jesteście w stanie wykorzystać w momencie, kiedy magazyn macie pełny i leci autokonsumpcja, a nie macie takiego zapotrzebowania energetycznego na odbiory, jaką w danym momencie są w stanie dać Wam panele. Więc o to tutaj generalnie chodzi. Do off-gridu, czy gdzieś jakaś mała instalacja typu domek letniskowy, jakaś przyczepa, jak macie gdzieś na Na działce może jak najbardziej tak, jest to bateria bezpieczna, żeby nie było wątpliwości, litowo-polimerowa. Zresztą ja uważam, że litowo-jonowe również są bezpieczne. Jeśli potrafimy się z nimi obchodzić i nie zrobimy im krzywdy, to raczej nie ma możliwości, żeby cokolwiek się wydarzyło. Dobra, to by było na tyle dzisiaj. Taki szybki materialik odnośnie magazynku i tych przyrządów, które nadal uważam, że są bardzo ciekawe. Jeżeli ktoś nie widział materiału o nich, to cofnijcie się w materiałach wideo, jest poprzedni film na ich temat. Link Wam wrzucę w opisie do tych przyrządów z 15% zniżką na mój kod rabatowy. Także to było na tyle dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.